Nauczanie domowe. Uroczystość zesłania Ducha Świętego. Tytuł: Nieść kształt prawdy. Ewangelia według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego oraz rozdział szesnasty, wersety od dwunastego do piętnastego.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść tego nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Jezus podkreśla, że chce przekazać słowa, że chce przekazać prawdę, ale apostołowie nie są w stanie tego przyjąć. Dokładniej mówiąc, nie są w stanie tego nieść. Polskie tłumaczenie brzmi: teraz jeszcze tego znieść nie możecie. Można do tego niesienia nawiązać w ten sposób, że prawda, którą przynosi Jezus, jest na górze, w niebie i nie są w stanie przenieść apostołowie tej prawdy, znieść na dół, z nieba na ziemię. I to też dobrze oddaje, jeśli to tak rozumiemy. Oddaje intencje Jezusa. Apostołowie nie są gotowi dzisiaj. Za jakiś czas będą, że przejmą tę prawdę i będą ją w stanie nieść. Przyswoją i przekażą. Widzimy zatem, że kiedy Jezus mówi o prawdzie, rozumie, że ona może mieć swój ciężar i ktoś może jej nie unieść, nie donieść tam, gdzie powinien. Bo to, że przyjmie prawdę, to jest pierwsza część tego zadania, ale druga to taka, że trzeba tę prawdę zanieść. Jest to za trudne. W tym znaczeniu prawda ma swój ciężar, który mamy dalej przenieść, przekazać.
Kogoś nim też obdarować. Ale wiemy, że może tak być, że są takie przedmioty, których kształt powoduje, że trudno nam się z tym uporać, trudno coś przenieść, ponieważ trudno to wziąć, trudno sobie tym, z tym poradzić. Nie dlatego, że jest ciężkie, tylko że ten kształt jest taki niewygodny do niesienia dzisiaj dla nas. I to też możemy tak rozumieć, że prawda ma swój kształt. Tak obrazowo mówiąc, prawda o tym, że Bóg jest w trzech osobach, jest trudna do przyswojenia, trudna do przeniesienia, przekazania. Przynajmniej tak mieli apostołowie. Z tym mieli trudność, z tą prawdą, żeby ją przekazywać. Po to rozważania te są tutaj przedstawiane, żeby zrozumieć, że również ja na dzisiaj mam prawdy Chrystusowej tyle, ile jestem w stanie przyjąć. Nie otrzymam więcej, bo nie jestem w stanie tego przyswoić, bo nie mogę tego, co usłyszę, w sobie przepracować. I w związku z tym widzimy, że kiedy Jezus mówi do nas, kiedy czytamy Słowo Boże, kiedy się modlimy, kiedy jesteśmy na liturgii, kiedy jest jakiś kontakt, to nie chodzi tylko o to, żeby coś słyszeć. Nie chodzi o to, żeby tylko intelektualnie no, rozumieć, o czym Jezus mówi. Ale chodzi o to, żeby to zrozumieć, zapamiętać i zanieść innym. To jest ten ciężar i kształt prawdy, którą otrzymujemy. I w związku z tym, po pierwsze, powinniśmy podziękować za to, co już mam. A druga sprawa, to powinienem realizować ten zamiar Jezusa, by nieść tę prawdę, by ją przekazać innym, by zanieść innym. I to jest kształt Jezusowej prawdy. Prawda nie jest tylko dla mnie. Słowa Jezusa nie są tylko moją indywidualną własnością. Jest czymś, czym ja się dzielę. I po drugie, rozwijamy się w wierze. Przychodzenie Ducha Świętego oznacza rozwój. Tego się mam spodziewać. Kiedy przeżywam po raz kolejny zesłanie Ducha Świętego, myślę o czym? O tym, że otrzymam, powiedzielibyśmy, następną dawkę łaski, prawdy, możliwości. To jest to coś, co poszerza moje serce. To nie są same tylko słowa.
Ale rozwijanie się w wierze jest rozwijanie się w prawdzie, którą rozumiem, przeżywam i przekazuję. I to jest ten, ta łaska, to jest ten dar Ducha Świętego. Jezus mówi, dzisiaj jest tak, jak jest. Tyle potraficie, tyle możecie ponieść, tyle możecie przekazać, ale kiedy przyjdzie On po raz kolejny, On wam dołoży tego, co jest łaską, prawdą, wiarą i będziecie mogli głębiej, mocniej, pełniej przekazywać to właśnie innym ludziom. To słowo, że Duch Prawdy będzie nam przekazywał, będzie nas prowadził, można przetłumaczyć również w ten sposób, że Duch Prawdy poprowadzi nas w całej prawdzie. To znaczy w całym tym ciężarze, w całym tym rozmiarze i w całym tym kształcie, że z Duchem Świętym będziemy mogli kroczyć, będziemy mogli przemierzać tę prawdę, coraz głębiej ją przeżywając i coraz lepiej ją przekazując. Prośmy Ducha Świętego, by to się działo, by ten aktualny nasz stan był poszerzany, by rzeczywiście przychodzący Duch Święty dawał nam tę możliwość i skuteczność przyjęcia prawdy i przekazania jej, mocy wiary i posługiwania się tą mocą. Niech w tym rozwoju, w tym poszerzaniu serca i przyswajaniu prawd, które przeżywasz, błogosławi Ci On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.